W osiemdziesiąt podróży dookoła świata. Lądując osiemnastego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku na lotnisku pod Limą, zdawałem sobie sprawę, że stawiam stopę w krainie zagadek i tajemnic. Spodziewałem się tropikalnego, wilgotnego klimatu, a tymczasem mimo położenia w strefie równikowej i blisko morza zaskoczyła mnie sucha, dość umiarkowana atmosfera. Zamiast spodziewanych zarośli mangrowi, praktycznie całe wybrzeże stanowiło jedną wielką pustynię, przeważnie kamienistą, choć zdarzały się także gigantyczne piaskowe diuny trwające stabilnie w miejscu z powodu braku wiatrów i opadów. Wszystkie te dziwy natury można jednak dość łatwo wyjaśnić, bo wiele z anomalii klimatycznych wynika z wpływu prądu Humboldta, niosącego masy zimnej wody od strony Antarktydy. Dzięki niemu morze w pobliżu Limy ma temperaturę przypominającą Bałtyk, a na przybrzeżnych wyspach można znaleźć całe bogactwo fok i pingwinów. Właśnie płynąc na Islas Ballestas po raz pierwszy poczułem przedsmak tajemnicy. Dostrzegłem olbrzymi, wielometrowy kandelabr wyryty w zboczu półwyspu Paracas. Nikt dokładnie nie wie, dlaczego na tym odludziu ktoś zadał sobie trud odwrócenia ton kamieni na lewą stronę. Däniken twierdzi, że był to znak dla kosmitów zwiastujący zbliżenie się do lądowiska na pustyni Nazca. Wyznam, że mam mieszane uczucia wobec rewelacji tego poszukiwacza zagadek. Doceniam jego rolę fermentacyjną, stawianie pytań, drążenie tematów lekceważonych przez naukę. Jednak wiele ze wskazanych przez niego budowli nie potrzebuje do wyjaśnienia e, małych zielonych ludzików. Choćby sprawa wielkich, do dziś budzących podziw konstrukcji kamiennych w Cusco czy Machu Picchu. Transport gigantycznych bloków skalnych bez maszyn i zwierząt pociągowych, ich idealne łączenie bez zaprawy na podobieństwo gigantycznych klocków Lego, wszystko to przywodzi na myśl działania bogów, jednak bogowie akurat nie są do tego konieczni. Niedawny eksperyment sponsorowany przez B B C dowiódł, że dwa tysiące tubylców za pomocą lin sypanych pochylni i drewnianych okrąglaków jest w stanie przetransportować w ciągu czterdziestu pięciu minut sześćdziesięciotonowego kolosa na żądane miejsce. Pozostaje wprawdzie pytanie, kto nauczył Inków, pasterskie plemię przybyłe z wyżyn, tak doskonałej obróbki kamienia? Ale czy akurat to musieli być kosmici? trzydzieści kilometrów na zachód od jeziora Titicaca znajduje się imponująca nekropolia Sillustani.
Kilkadziesiąt kamiennych wież wypełnionych przez komory grobowe, w których kolektywnie grzebano mumie zasłużonych mieszkańców. Przy czym proces ich mumifikacji przebiegał zgoła inaczej niż w starożytnym Egipcie. Tam mózg denata usuwano nosem, a wnętrzności przekładano do kanop po rozcięciu jamy brzusznej. W Peru rozum wyciągano przez otwór w potylicy, a organa wewnętrzne niezbyt elegancko, za to bez śladów przez odbyt. Zatem, jeśli wbrew hipotezom Thora Heyerdahla nie Egipcjanie mogli być nauczycielami poprzedników Inków, to kto? Nasz tamtejszy przewodnik Carlos, urodzony w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, syn Niemca i Indianki, gdybym nie wziął urlopu od pisania political fiction, niezwłocznie wymyśliłbym mu fantastyczny życiorys i uczynił synem Martina Bormanna albo innego doktora Mengele, zwrócił mi uwagę na podobieństwo budowli do wież znanych ze Szkocji i Irlandii i wskazał znak runiczny rodem z mitologii Celtów. Nawiasem mówiąc, w miejscu, w którym znajdował się ten znak symbolizujący energię, igła naszego kompasu zaczęła kręcić się w kółko. Ale czy to wystarczy, by wysnuwać teorię, że brodaty, biały, rudowłosy bóg Wirakocza, mityczny twórca andyjskiej cywilizacji, był w istocie zabłąkanym druidem, który przepłynął Atlantyk na półtora tysiąca lat przed Kolumbem? W każdym razie na podobieństwo do Wirakoczy najbardziej zyskał Franciszek Pizarro, przywitany przez Inków jako powracający Bóg. Kiedy zorientowali się w swej pomyłce, było już za późno. O tajemnicach Peru można mówić praktycznie w nieskończoność. Podróżując na południe tego kraju, natrafiliśmy na otoczone piaszczystą pustynią miasto Ica. Było świeżo po powodzi, ulice zaścielało błoto, w powietrzu unosił się fetor rozkładu, a policjanci używali specjalnych respiratorów do oddychania. Co przezorniejsi autochtoni zamurowali drzwi i okna na parterze brykietami z niewypalonej cegły. Podobnie postąpił doktor Cabrera, peruwiański lekarz, właściciel niewielkiego i bardzo kontrowersyjnego muzeum. Xavier Cabrera, wówczas krzepko trzymający się siedemdziesięcioczterolatek, to w prostej linii potomek założyciela miasta i wielki kolekcjoner kamieni. Pierwszy z okazów przed laty podarował mu jego kuzyn. Pozostałe jedenaście tysięcy zgromadził sam.
Do wnętrza muzeum udało nam się wejść po drabinie i przy pomocy dwóch stołków. Wszystkie półki i podłogi wypełniały tam kamienie. Najczęściej przypominały swojskie rzeczne okrąglaki. Tyle, że wszystkie pokryte były rysunkami wykonanymi w manierze charakterystycznej dla peruwiańskich Indian. Ale ich tematyka... Widzieliśmy rysunki dinozaurów walczących z ludźmi, mapy kontynentów sprzed milionów lat z pozbawionej lodowej czapy Antarktydy i skomplikowane zabiegi medyczne jak transfuzje i transplantacje. Najprościej byłoby uznać kamienie za fałszerstwo. Tyle, że kto i w jakim celu miałby obrobić kilkanaście tysięcy kamieni, które nie są przedmiotem sprzedaży. Musiałoby się tym trudnić w ścisłej e, tajemnicy mnóstwo ludzi, całe manufaktury. Nadto rysunki. Kto je zaprogramował? Antropolodzy? Paleontolodzy? Lekarze? Oto zabieg transplantacji serca. Do pacjenta dołączona jest rurka transfuzyjna z krwią ciężarnej kobiety. Od jak dawna wiemy, że taka krew ma właściwości antyodrzutowe? Albo inny dziw, realistycznie przedstawiony stosunek analny dwóch mężczyzn i obok rysunek, który można zinterpretować jako wirus śmierci. Kto w międzywojniu, wtedy to wykopano ten kamień, mógł wiedzieć o czymś takim jak AIDS? Co więcej, doktor Cabrera twierdził, że rysunek wskazuje, gdzie szukać lekarstwa na dżumę dwudziestego wieku. W łożysku pozostawionym po urodzeniu dziecka. Jeśli przyjąć, że kamienie są prawdziwe, to kto, kiedy i po co je żłobił? Jakiekolwiek datowanie nie wchodzi w grę ze względu na brak szczątków organicznych. Lecz no, myślę, że rysunki mogły powstać przed tysiącami, a nie milionami lat. Zatem kto oświecał twórców? Jakaś starsza ziemska supercywilizacja, która zaginęła? Może kosmici, którzy zrobili sobie kiedyś tutaj piknik na skraju drogi? Być może zostawili też pewien ślad technologiczny związany ze złotem. Okazuje się, że w Peru złoto rodzime jest niezwykle rzadkie i trzeba pozyskiwać je z rud przy pomocy chemicznej redukcji, w której główną rolę odgrywa rtęć. Tyle, że ową rtęć należało importować przez całą Amazonię z wybrzeża atlantyckiego. Tysiące kilometrów. Istnieje jeszcze inne wytłumaczenie zagadek, być może bardziej fantastyczne. A jeśli miejscowi szamani rzeczywiście posiedli zdolność odblokowywania przy pomocy narkotyków swojej pamięci genetycznej?
No ale w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku jeszcze się nad tym nie zastanawiałem. Pod wieloma względami wyjazd do Peru był najciekawszą z moich podróży. Arcyciekawa trasa, maleńka grupa, czasu sporo, trzy tygodnie, można było naprawdę wiele zwiedzić. Zobaczyliśmy więc starą Limę z kapiącymi od złota świątyniami. Co ciekawe, w katedrze cały czas, pewnie aż do skończenia świata, odprawiane są msze za grzeszną duszę Pizarra. Były też muzea pełne prastarych mumii i złotych artefaktów. Spacerowaliśmy po e, zabytkowej Arequipie, nieświadomi, że niedługo potem obróci ją w pył kolejne trzęsienie ziemi, i żeglowaliśmy po lodowatym, położonym na wysokości alpejskich szczytów jeziorze Titicaca. W Sacsayhuaman opodal Świątyni Słońca złapało nas autentyczne zaćmienie. Ale poświęcenie butelki lokalnego piwa rozbitej o krawężnik pozwoliło śledzić niezwykłe zjawisko przez ciemne denko butelki w całej okazałości. W Machu Picchu mieliśmy rzadką przyjemność zwiedzenia opuszczonego miasta bez tłumu turystów. Przybyliśmy tam z poranną falą, ale zamiast na tereny inkaskie udaliśmy się w góry typową indiańską ścieżką. Dawno temu przebiegali ją starodawni gońcy wspomagający się żuciem liści koki. Z działaniem tego specyfiku zapoznałem się parę dni wcześniej, jadąc autobusem do kanionu Colca poprzez przełęcze położone na wysokości pięciu tysięcy metrów. Na jednym z postojów miejscowi zaproponowali nam herbatkę wzmocnioną koką. Po co? Żeby ci mózg nie eksplodował, tłumaczył Bogdan Kafarski, nasz przewodnik. Oczywiście nie wszystkim lokalne napoje przypadały do gustu. Nie dałem się zachęcić na przykład do degustowania chiczy, napoju przygotowywanego przez bezzębne Indianki, które cierpliwie żują kukurydzę i wypluwają razem ze śliną do specjalnych dzbanów celem fermentacji. Lokalny przewodnik opisał cały proces dość szczegółowo, po czym zaproponował poczęstunek. Jeden z uczestników, który nie znał angielskiego, Kafarski celowo nie tłumaczył wszystkiego, wypił chiczę z ogromną ochotą. Pycha! Ja z trudem tłumiłem odruch wymiotny. Tymczasem ścieżka ponad ruinami robiła się coraz bardziej zarośnięta. Uwaga, węże! Natomiast widoki z góry wręcz zapierały dech. Naraz na drzewie zauważyłem dzikie orchidee. Cudo!
Popołudniem mogliśmy wracać. Wymarłe miasto nareszcie wygląda jak wymarłe. Wycieczki odjechały. Nikt nas nie pośpiesza, nikt nie depcze. Mamy też zarezerwowane miejsce w hotelu obok ruin, pozostawione wyłącznie do naszej dyspozycji. Przed nami cudowny wieczór w samotności między budynkami, noc pełna różnych niesamowitych odgłosów, wreszcie wschód słońca ponad miastem duchów. Nikt nie wie, co się stało z mieszkańcami Machu Picchu, ani gdzie podziały się ich skarby, o ile były. Fakt, Hiszpanie nigdy tego miejsca nie znaleźli. Nie wiemy również, czy dla tych wszystkich zadziwiających kultur słońce było tylko boskim ucieleśnieniem mocy. Przy okazji oświetlało za pomocą systemu luster pozbawione okien komnaty. Czy równocześnie stanowiło wspomnienie o niebiańskich przybyszach, nauczycielach, prawodawcach. Moja wyprawa do Peru w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym składała się co najmniej z trzech fascynujących komponentów. Góry, zabytki, dżungla. Lot do puszczy nad Madre del Dios, jednego z głównych dopływów Amazonki, był kolejną z niesamowitych atrakcji. A trzy dni pobytu w leśnym obozie przypominał doznania z obozów harcerskich podniesione do sześcianu. Mieliśmy więc doświadczenie przedzierania się przez dżunglę, mży lekki, ciepły deszczyk i człowiek czuje się jak aktor filmu Pluton. Jednak gdy deszczyk mija, robi się znacznie gorzej. Zewsząd pojawia się chmara robactwa. Potem wypływamy łodzią na rozlewisko rzeki i zatrzymujemy się pośrodku szeroko rozlanej toni. Nasza przewodniczka, angielska wolontariuszka, w mniej więcej wieku mojej córki, proponuje kąpiel. A, a nie ma tu piranii? Pytam. Oczywiście, że są. Przy brzegu. Tu nie miałyby nic do jedzenia. O nas przecież nie wiedzą. Dziewczyna wskakuje do wody, ja za nią. Czysta rozkosz. Tylko nie próbujcie sikać w wodzie, ostrzega Angielka. Ze względu na ekologię? Nie, ze względu na małą rybkę, która uwielbia wpływać do cewki moczowej, by wewnątrz otworzyć się jak parasol. Ból straszny, a do najbliższego szpitala wiele godzin drogi. W trakcie drogi powrotnej, słuchając fascynujących opowieści o roślinach, które w porze kwitnienia przywabiają owady, by kiedy owoc zacznie dojrzewać, odstraszać je toksynami, zaczynam utyskiwać na brak zwierząt. Jest to zresztą bardzo charakterystyczne dla amerykańskiej selwy. Słychać papugi i małpy, ale ich nie widać.
A co chciałbyś na przykład zobaczyć? No, na przykład pająka ptasznika. Dziewczyna wskazuje na jedną z licznych jam widocznych na ścieżce. Włóż rękę, sam cię znajdzie. Wolę nie ryzykować. Wspaniały okaz tego stawonoga kupiłem po krótkim targowaniu na jednej ze stacyjek kolei andyjskiej zbudowanej przez naszego rodaka Ernesta Malinowskiego pod koniec dziewiętnastego wieku. Jeden z zachodów słońca spędzamy kilkaset metrów od obozu na ławeczce z widokiem na rzekę. Znowu pytam o nieobecne zwierzęta. Są wszędzie, tylko trzeba umieć patrzeć, odpowiada dziewczyna i unosi rękę w górę. Tuż nad moją głową widzę coś, co w pierwszej chwili wydaje się lianą. Jednak jest to wąż. Śliczny, intensywnie zielony, długi na półtora metra, za to cienki jak palec. A więc nie dusiciel. Jadowity? Upewniam się. Bardzo, bardzo jadowity, ale z własnej inicjatywy nie zaatakuje. No to może będziemy jednak wracać do obozu. Na południe od Ica leży pustynny płaskowyż Nazca. Bez trudu można by kręcić tam film o lądowaniu na Księżycu. Nagie, szarawe wzgórza, jakby przysypane pyłem, żadnej roślinności, niebo przysłonięte szarą mgiełką, słowem teren jak najbardziej niegościnny. A jednak wokół drogi transamerykańskiej zobaczyć można owe zadziwiające linie, rysunki odkryte swego czasu przez Marię Reiche, a spopularyzowane przez książki Dänikena. Z poziomu ziemi wyglądają jak bezsensowne ścieżki na bezdrożu, ale już z wysokości specjalnej platformy daje się ogarnąć wzrokiem parę rysunków. Jednak dopiero lot awionetką wynajętą w położonym o kilkanaście kilometrów dalej Nazca pozwala ogarnąć całość produkcji tajemniczych rytowników. Teren ponad pięćdziesiąt kilometrów kwadratowych jest przeważnie płaski, choć miejscami lekko pagórkowaty. Linie proste przecinają go we wszystkich kierunkach, tu i ówdzie widać regularne trapezoidalne łysiny przypominające pasy startowe. Gdzie indziej olbrzymie rysunki ptaków, małp, pająków. Malutka Cessna pikuje i zatacza ostre kręgi, a ja z żołądkiem w gardle usiłuję nie uronić ani detalu. A nade wszystko pojąć, kto to stworzył, kiedy i po co. Tu i ówdzie widać ślady wodnej erozji, jednak najważniejsze rysunki ciągle pozostały wyraźne. Czasem wyglądają, jakby wykonano je wczoraj. Są precyzyjne, równe, a przecież ich twórcy nie mogli ogarnąć ich wzrokiem. Czy więc posługiwali się latawcami, przedhistorycznymi lotniami, a może realizowali zadane im plany?
Däniken twierdzi, że tubylcy sporządzili je z tęsknoty za bogami, którzy przybyli, popatrzyli i odlecieli. Sugeruje, że być może niektórzy z wykonawców odbywali nawet napowietrzne podróże pojazdami kosmitów. Osobiście ulegam pierwszemu wrażeniu. Podczas bezsennej nocy nie mogłem oprzeć się wrażeniu, że cały płaskowyż przypomina starą mapę. Może linie stanowią współrzędne przy lądowaniu, a przedstawione zwierzęta? W iluż mitologiach gwiazdozbiory niebieskie przybierają animalistyczne kształty. Może stąd wzięły się te pająki, małpy, ptaki? Czyżby była to mapa nieba? Pozostaje pytanie, jeśli nawet to mapa, to jakiego nieba? Naszego? Czy też widzianego z drugiej strony Mlecznej Drogi, z którejś z planet układu Syriusza, Oriona? Oczywiście nie musi to wcale przesądzać o kosmicznym rodowodzie. Ale astronomia odgrywała od zawsze ogromną rolę w cywilizacjach andyjskich, a widok z góry bywał często wytyczną przy konstruowaniu miast. Cusco, widziane z nieba, miało kształt pumy, Pisac ptaka z rozpostartymi skrzydłami. Czy mieszkańcom zależało na tym, jak ich doczesne siedziby Bóg Słońce mógł identyfikować na pierwszy rzut oka? Czy stąd brały się te kamienne zegary słoneczne, spełniające również rolę kompasów i kalendarzy, których precyzja na przykład w Machu Picchu zadziwia do dziś? Indianie z zaginionych miast nie tylko wkomponowali je w pejzaż, ale pozostawili po sobie olbrzymie wyrzeźbione panoramy przedstawiające widok otaczających gór z ogromną dokładnością. Ale czy był to tylko element informacji, czy świadoma część kultu? Nie wiadomo. Wracam z Peru z uczuciem muśnięcia tajemnicy. Pełen pokornej zadumy człowieka ze Starego Świata, którego przodkowie tak barbarzyńsko zniszczyli świat wcale nie tak nowy, jak mogło im się wydawać. Konkwistadorzy dysponowali lepszym orężem i końmi i z góry uznali za niższą cywilizację nie dysponującą kołem, prochem i metalami innymi niż miedź, srebro i złoto. Nie interesowali się nią. Bogów uznali za wcielenie szatana, nie skłonili się przed podziwu godnymi technikami melioracyjnymi, przed chirurgią, astronomią.
Dziś widzimy to inaczej i trudno jest przesądzać, czy lepsza jest cywilizacja ta, która dysponując wszystkim w nadmiarze potrafi sama się zniszczyć, czy taka, jaką stanowią na przykład Indianie Uros z pływających wysp na jeziorze Titicaca, którzy dysponując jedynie sitowiem potrafią wszystko stworzyć z tego sitowia. W jednej z książek o Eskimosach z Grenlandii czytałem, że tamtejsi tubylcy potrafią zrobić cuda z pozostawionych tam przez Amerykanów beczek po paliwie lotniczym. Jakiś podróżnik pokazał im statek kosmiczny i zapytał, czy skonstruowaliby też coś takiego. A ile beczek miałbym do dyspozycji? Zapytał z niezmąconym spokojem Eskimos. Stąd pytanie, które się rodzi w trakcie podróży, pytanie podszyte obawą, czy oba nasze światy mają szansę na współistnienie. Wszędzie możesz już posłużyć się kartą kredytową. Jedyne naprawdę długie kolejki w historycznym Cusco widziałem przed bankomatami. Telefony komórkowe działają już w zaginionych miastach. Motorowe łodzie dowiozą cię do najdalszych mateczników Amazonii, a z samolotu widać coraz liczniejsze łysiny osad i pól uprawnych kaleczące dżunglę. W położonym o siedemdziesiąt kilometrów od najbliższej osady ekologicznym obozowisku Explorer Inn, dającym, zwłaszcza gdy przyjdzie w ulewę, brnąć przez dżunglę, prawdziwy smak przygody, w domkach turystycznych nie ma światła, elektryczności ani klimatyzacji, ale już w stołówce, w lodówkach czeka zimne piwo. Indianie z Doliny Pisac mieszkają w kurnych chatach z niewypalonej cegły, śpią na podłodze pospołu z udomowionymi świnkami morskimi i nigdy się nie myją, ale oglądają telewizję globalną i potrafią targować się po angielsku. Zmechanizowany przemysł pamiątkarski zdominował ludowe rękodzieło. W restauracjach dominuje kuchnia europejska, a napotkany w górach pasterz rozchyla sakwę i proponuje Coca-Colę. Za to na pustyni, wzdłuż drogi spotkać można nie tylko historyczne ruiny, ale hałdy śmieci. Trwa odpływ tubylczej ludności z górskich wiosek do wielkich miast, gdzie w postępie arytmetycznym rosną gigantyczne osiedla nędzy. Nadzieję na ocalenie przynajmniej części Starego Peru niesie rosnąca wśród obywateli świadomość, zauważalna również w innych krajach trzeciego świata, że zabytki, rośliny, zwierzęta stanowią bogactwo, źródło dochodów, gwarancję przyszłości i dlatego należy je chronić, bo w wypadku ich degradacji nawet U F O nie pomoże.